Y, ja już jestem w sumie starszy, <laughs> hehehe, jestem tutaj z moim Neko Juniorem i zdecydowałem, że sobie wyjdę tutaj na miasto w zwykły y, dzień, odpalimy sobie bramę, siebie się przejść, może w banku wypłacę jakieś pieniądze, tak, tak. Y, dobra, pójdziemy sobie tu przechodzę, o, to jest Brookhaven Bank, dobra. Może spra- y, co, co się dzieje, złodziej? Halo, złodziej! Y, co się dzieje, złodziej ucieka? Radiowóz jedzie, jak cicho? Radiowóz, co się dzieje? Y, Tutaj jest, tutaj jest złodziej, tutaj jest, wbiega na górę. Tutaj jest, y, wbiega.
O, to jesteś ty kiedyś z tobą. O, to jest, jaki on jest ładny. Y, To ty jesteś zatrzymany na pewno na sto procent, na sto procent.
Y, ale, ale jak?
E, e, chwila! Ale przecież mamy złapanego. E,
Co mnie to obchodzi? Ma być... No dobra, no.
Y, ale y, czy jestem wolny, tak, panie policjancie?
e, tak.
O, już jestem wolny, na, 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 na. Pływam se z Neko Juniorem. O, a, a, b, b, dobra, pływam se z Neko Juniorem, na, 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 na. I se poskaczę na trampolinie. Y, I ta. I sobie tutaj brzuszki, a! Ach, wolność jest taka piękna, wolność jest taka... Jadę sobie autem, jestem tutaj sobie wolny, z Neko Juniorem sobie bie... Ała! Wjechałem w, w ten, dobra, wycofa! <laughs> Co ja zrobiłem, nie? <laughs>
Rodzina teraz to pewnie tam cierpi bez pieniędzy, co, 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 nie no. Miałem te pieniądze, naprawdę zemszczę się na tym fioletowym.
Zemścisz się na tym fioletowym? Mam idealną okazję. Y, Nie słyszy policjant? Dobra, nie słyszy. Jeśli y, do mojego więzienia go y, jakoś tutaj zwabisz, y, żeby tu przyszedł i był złapany, to wtedy ci pozwolę uciec i wtedy będzie w moim więzieniu. Ha, ha, ha. Dawaj.
Um, no spoko. Jakaś nagroda za to jest.
No tak, przecież będziesz wolny.
Dobra, biorę to.
No, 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 ja sobie tu skaczę, na, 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 sobie tutaj się, siedzę, se tańczę.
No to ja, poko, to ja poko.
Ja, jaki poko? O, o co chodzi?
No nie pamiętasz, jakieś nagrywaliśmy. A nie ma, nie ma szans.
Po, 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 do, dobra, nie wnikam.
Ej, czy chcesz ze mną nagrać
Yy, kim jesteś? Yy, co?
film na więzieniu? dwadzieścia cztery godziny w więzieniu, chodź, chodź. Będzie super, będzie super.
O, dwa, dwadzieścia cztery godziny, wy... a, a na czym to polega?
No, że będziemy się kryć w więzieniu i będziemy tam dwadzieścia cztery godziny spędzać.
Uuu, brzmi fajnie, no to, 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 to idziemy, dawaj.
Dawaj, chodź.
Dawaj, dawaj.
Potrzymasz mi tę plastikową broń, tylko za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pla, pla, plastik, plastikową? A, nie strzelaj tylko we mnie, dobra.
Nie, to tylko, tylko na kulki, tylko na kulki.
A, na, na kulki. Y, ale to na pewno jest zabawkowa, bo jest bardzo ciężka ta broń. Y, o, o, y, halo, co się dzieje?
Tak. O!
O, jesteś zatrzymany do mojego więzienia, zatrzymany broni. Dawaj, idziesz do więzienia na sto miliardów lat.
To chyba było, że jednak wyborem...
Y, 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 ja jestem Neko Bobson Bobek y, Babeczka.
O, kim ty jesteś?
A co?
No dobra, ale co tu tu jesteś? Przecież wyglądasz, jakbyś naprawdę był miłym człowiekiem, tak szczerze, jest tak zawsze niemiły dla każdego.
Y, a miło mi, a mam pytanie do ciebie. Czy lubisz może mandarynka? Hello, dzień dobry. Hello, hello, y, Filip?
Co to jest mandarynka?
Y, y, ha, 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 ale to było śmieszne. O, przepraszam, panie, pan mnie nie pobije, prawda?
Ja cię powie... Dawaj tu. Zaraz cię tak...
A, a, jestem w kiblu, nie, <laughs> w kibelku jestem, nie. A, a, co się dzieje? Głowę mam w kibelku.
Co ty zrobiłeś? Wszystko widziałam! Wszystko! Idziesz do i najgorszego zginiesz! A, a co ty zrobiłeś, Nekuś? Nekuś, i, idziesz za mną.
Czemu pani aż tak go postrz... Ale w sumie to mu dobrze, bo mnie zbulował. Ale y, gdzie jest z panią?
Dostaniesz teraz dużo jedzonka i będziesz odpoczywać.
Ale o co chodzi? E, Żadne takie warunki nie mogą być.
Dla Nekusia mogą, bo jest najbardziej fajny.
Y, no dobra, y, pr- proszę, ty Draco Bobson się tutaj nie wkurzać. Ja idę sobie zjeść i... Dobra, y, a gdzie jest to jedzonko?
Zaraz będzie gotowe, wszystko dla ciebie.
Okej, taki dziwny akcent to był, dobra, y, poczekam. O, ile tu jest jedzenia, to wszystko jest dla mnie?
Tak, wszystko dla mojego Neku, znaczy wszystko dla yy, więźnia.
O, y, dobra, uznam, że tego nie słyszałem, ale przynajmniej sobie zjem. Mm, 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 mm. Dobra, jem. <clears throat> Ale to jest dobre. O, o, ale to jest... Ała, ała, aż głową uderzyłem. Ała, ała, stolik. O, ale to jest dobre. <laughs> O.
Dobra, to teraz wracaj do celi. O, yy, słyszałam, że niewygodne łóżko, no to dla Nekusia zrobimy lepsze, oczywiście.
Co to jest sen? Y, kwiat... A nie wiem, ja pójdę sobie spać.
Proszę ci naprawdę. Przecież takie fajne łóżko, a ja mam jakieś, nie wiem... Co, co to w ogóle jest? Nie wiem, tutaj w ogóle pod łóżkiem jest jakaś łopata. Co to w ogóle za łóżko? Nie, nie.
Czekaj.
Czekaj, mam łopatę, mogę rozwalić
Nie dyskutuj, Neko ma mieć wszystko najlepsze, a ty będziesz mieć wszystko najgorsze, wszystko dla Nekusia i nie podskakuj do mnie, bo inaczej cię rozwalę, już to wcześniej zrobiłam.
Cmenta! Te wyjście dwa lata.
O, dobra, y, co?
Let's go.
Y, ja mogę już iść spać, bo strasznie jestem zmęczona, ktoś mi tu skacze na...
No dobra, teraz opowiem historię. Była sobie, tak, była sobie taka y, dziewczyna, co ona bardzo lubiła takiego fioletowego, ładnego chłopaka i on był najładniejszy i byli razem i wzięli.
Y, pro, przepraszam, a o czym ta historia? Och, budzę się w kolejnym dniu. Co tam robi jakiś więzień? Dobra, y, co ty?
Uciekłem, ha?
Jak uciekłeś? Przecież to jest teren więzienny, ale nie... nie. P- proszę pani, bo on uciekł! Uciekł tam! Uciekł! Gońcie go!
Dobry.
<laughs> Dobra.
Jack.
Skoro, skoro w sumie ta policjantka jest dla mnie taka miła, to może nie będzie złe, jak sobie porzucam tutaj do kosza. Dobra, pyk, będziemy rzucać. Pyk. Wow, ale rzut, widzieliście to? Patrzcie, jakie to było dobre. I pyk do, do rzucania. Pyk. Patrzcie, tu jest taka mała, mała przejściówka. Czy ja bym dał radę tu przejść? Kurczę, nie dałbym rady. Kurczę, jak ja bym mógł stąd uciec? Hmm. Y, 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 nic, ja sobie tu gram tylko.
No grać możesz, ale uciekać nie możesz z mojego więzienia nigdy.
Nie, ja nie chciałem uciekać, nie, ja sobie rzucam. Y, do <laughs> a tam Drakobobek, a masz, a masz. Y, no, <laughs> y, dobra, ja sobie porzucam. No. Czemu tu przyszedł jakiś jo jo Jokerson? Mandarynka, dzień dobry, y, kim pan jest?
Jest twoim najgorszym koszmarem. Dawaj tu kasę, dawaj no.
Y, ale, ale jaką kasę?
Co, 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 boisz się?
Nie, nie bij mnie, nie, proszę, nie.
No, dawaj.
Ty robisz, zaraz dostaniesz! Aaa, zabiję cię! Masz co się dzieje? Co ty zrobiłeś? Masz teraz przerobane mojego Nekusia.
Co się tutaj dzieje?
O, o, o.
Jaka bitwa? Y, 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 dobra, ja nie wnikam, ja może lepiej pójdę na razie spać. O, co to za jedzenie?
O, to dla ciebie, Nekusiu. Yy, I no, no, to dla ciebie będziesz sobie jadł, dobrze? A ty dostaniesz... Yy, a ty dostaniesz kulę mięsną oczywiście, yy, z najgorszego yy, mięsa.
Przepraszam, przepraszam bardzo, ale... Co to jest? Nie, nie, wie co pani, wie co pani, wie pani co, wie pani co?
Nie wiem, nie wiem, a co, co, co chcesz?
Burger. Mój kolega dał mi łopatę, więc bum, bum, nara!
Y,
O, dobra, zamknęłam celę. Słuchaj, yy, mały Nekosiu, yy, masz mi się oświadczyć, bo dzisiaj robimy ślub, więc yy, dzisiaj yy, musisz mi się oświadczyć i będziemy yy, razem i będziemy na zawsze razem i masz to zrobić, bo inaczej yy, będziesz w najgorszym więzieniu na świecie i y, cały świat będzie tylko w dziewczynach i, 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 I będziesz miał bardzo przerąbane, więc masz to zrobić, rozumiesz?
Ale, ale jak to ty tak na poważnie?
Tak, inaczej cię postrzelę i zrobisz to siłą.
A więc stał się wielki dzień. Czy pani psychofanka y, chce wziąć y, pana Neko za, ż- za, mę- za, za męża?
Tak, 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 oczywiście, oczywiście, co to za pytanie?
Okej, a więc czy ty, y, panie Neko, czy chcesz wziąć psychofankę za żonę?
Yy, yy...
Nie.
Take out. Na wynos. Na wynos.
Uuu, wziąłem Tutaj, tutaj pierścionki są, tutaj są pierścionki.
Na wynos. Take out.
Tylko nie akceptuj, nie akceptuj.
No, no, no właśnie nie chcę akceptować. Co ty tu w ogóle Skid robisz? Ty się ze mnie śmiesz, czy co? Y.
Ja się z ciebie nie śmieję.
Co ty powiedziałeś? Jak nie akceptuj, zaraz cię postrzelę, ty mały zielony skremlinie.
Prawdę. Dobrze wiem, że mnie zmusiłaś, abym dał te pierścionki. Z- Zatrudniłaś mnie tylko dlatego, abym okłamał go przez ten cały czas. I teraz co, ma lepszy pistolet?
To mnie nie obchodzi, teraz umrzesz albo siadaj po prostu, idź stąd.
Y.
Masz szczęście, że to jest kościół.
Y. Dobra, to był...
Więc na pytanie, czy bierzesz psychofankę za żonę?
Yy... Oczy, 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 para, para, cioci, ary, fory, cioci, cio, cio, pary, szoti, fadi, adzi, odi, fordi, fordi, fadi, siodi, hari, faje, kodi, fadi. Skid, jesteś gotowy? Yy, nie, oczywiście, że nie, nigdy bym nie był. A, uciekam! Dobra, uciekam stąd. Co się dzieje? A, goni mnie!
Czekaj!
A, goni mnie, pomocy! Szybko uciekam, uciekam, uciekam. Ja wolę nie, ja wolę.
Zostaw go!
Uciekam tędy, tu mnie raczej nie powinna znaleźć. Zobaczymy tu. Yy, dobra, tam ona jest.
Gdzie jest mój Neko? Gdzie on
Czy ona poszła do banku? Tu jestem, nubeczko! Ej, czemu ja to powiedziałem?
jesteś? Tam widzę cię, już idę do tego banku, chodź.
Ona tu idzie szybko, szybko. Ja, ja wolę nie, ja wolę nie, ja wolę nie, ja wolę nie, ja wolę nie. No, ja na pewno nie chcę, ja na pewno nie, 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 nie. Na, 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 na.
Chodź tu, Neko.
A, a, szybko, szybko, szybko! Ty, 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 ty. Zamykaj, ty. Dobra, jest zamknięte.
O, Neko!
Y, y,
Jesteś tu!
Jaką?
Draco, Skid?
Jesteś.
Co wy tu robicie? Y, ale y, o co, o co tu chodzi?
Czekaliśmy na ciebie. Nie.
Czekaj, kartę sobie schowam. Y, go, jakaś chora psychofanka y, mnie goniła, nie wiem, Skid chyba wie, o co chodzi. Draco, ty nawet nie wiesz, co się tu dzieje, jakaś psychofanka w ogóle mnie tu goniła, nie wiem, o co chodzi. Y, y, chyba ktoś tu idzie, chowaj, chowam się, chowam się, chowam się.
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Dobra, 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 ja się tu może lepiej schowam.
W końcu znalazłem to przyjście. Gdzie jest ne mój Neko? Gdzie jest Neko?
Tak? Ale wiesz, słuchaj, ja wiem, że mnie zatrudniłaś, wiem, że się kłóciliśmy, ale on jakby jest na innej wyspie.
Nie wierzę wam, idziecie pod ścianę, bo inaczej was rozwalę i zmienię w potwory.
Ty!
Dobra, dobra, dobra.
Czemu Skid i Draco się ich boją? No przecież to są takie nubeczki, teraz ona mnie znajdzie na pewno. Mam świetny pomysł, jak stąd uciec. Hamburgery, na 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 na, sobie tutaj ta...
O!
Y, y.
Y, y, to było strasznie głupie, że to zrobiłem. Boję się patrzeć.
O, Neko! Idziesz ze mną.
W serce mnie walnęła.
Y, jak to w serce, Draco, bo...
A.
Dobra, teraz wam pokażę, że nie możecie mnie lekceważyć. Patrzcie, co zrobię z waszym kolegą. No i patrzcie, co się dzieje z waszym kolegą. Haha, właśnie się przemienia, bo mu strzykam strzykaw.
Y, y, Draco? A teraz to już w sumie Drakusia. <laughs> Skit, ja się powinienem śmiać z tego, czy, czy, czy nie? Chyba raczej nie. Y,
Raczej nie powinniście się śmiać, bo teraz jest moja pomocniczka Drakusia.
y, Draco, powiedz mi, że to jest przebranie. Powie, odezwij się, Draco.
Słodziutki.
Y, nie, dobra, Skid, to jest już, to jest już raczej koniec.